Przed chwilą widzieliśmy kupę niedźwiedzia, co było jednym z zadań Dzikiej Odysei w Bieszczadzkim Parku Narodowym.
Żeby nie zabierać za dużo tego mułu z dna, bo tutaj widać zawiązki skrzydełek, tutaj o za głową, widać? Tylnych odnóża, takie.
Kiedyś tutaj była wioska, tam był młyn, tu była rzeka, a to są drzewa owocowe. Jacyś osadnicy przyszli tutaj i zobaczyli, że tutaj można założyć osadę i zamieszkali się tutaj.
Osadę i
Ale gleba była słaba, więc rolnictwo nie mogło żyć.
Wiele była słaba.
Więc wypasali tam w górach owce i bydło.
No chodź.
No chodź, damy cię to.
O. Mamy w słoiku ślimaka. Takiego dziwnego.
Te głazki mają takie śmieszne oczka.
Dzisiaj, jak byłam w Bieszczadach, przebiegła obok moich nóg salamandra. Była żółta i miała czarne kropki. Tu pod tą choineczką.
Nie, nie śmiej się. Nie, jednak niesmaczne.
No co chciała mnie zjeść?